Wyobraźcie sobie, nie, że jesteście takim gościem, który mówi tak. To jest go, wezmę go grubszego zrobię, bo czemu nie? Może być grubasem. I tak ten. I jest sobie taki typek i on mówi, jest szczęśliwy z siebie, jest szczęśliwy z życia. I on sobie mówi, hej, tworzyłem tą czołówkę do jednego serialu 7 lat, nie? I to jest jego mina, jak skończy tą czołówkę, nie? A jest sobie taki gościu też, drugi, który tworzy, który ma minę taką, w ogóle ma wielki łeb, on ma mieć taki no, taki jest idealny. I jest sobie taki gościu i on mówi tak: hej, tworzyłem ten przycisk pomiń czołówkę przez 2 lata, tylko po to, żeby go wsadzać w każdy serial i żeby ten typek, co robił jakąś czołówkę 7 lat, żeby jego praca poszła na marne, bo ktoś ją obejrzy raz i więcej jej nie obejrzy. Tata, fajnie, nie? No.